Wygraj tego skina w tym odcinku. Zostaw komentarz oraz na końcu nick z Discord, wbij na stronę g4skins, użyj kodu Szymonekk, po czym wejdź na mojego Discorda, wejdź na kanał G4 Kod, wyślij screena użycia tego kodu. Powodzenia. No witam, witam serdecznie w nowym odcinku ze strony g4skins. Tutaj na starcie przypominam, używajcie kodu Szymonekk, który mam 10% do depozytu darmowych na start i strona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Przypominam wam również na początku tego odcinka, że są mega fajne prezenty ode mnie dla was, więc zapraszam serdecznie. AWP, Skaucik, Meczka, AWP i Globsy. Aktualnie, kiedy to nagrywam, wszystko jest na bieżąco informowane na Discordzie, więc zapraszam na Discord. Dzisiaj kontynuacja, no chyba można powiedzieć takiej ala serii, tak? Czyli od najdroższej zaczynaliśmy, schodziliśmy w dół, w dół, w dół i skończyliśmy w ostatnim odcinku na tej skrzynce, więc robimy teraz batelkę z tych pięknych skrzyneczek. Zobaczymy, co wam da, każda po takiej jednej. Więc zobaczymy. Pamiętajmy, że jest limit 16 koła na batelkę, więc zobaczymy, co nam da. Skrzyneczek trochę tutaj już odpalimy, bo to jednak mimo wszystko są tańsze skrzynki, a nie za 4 koła. Więc skala jest dużo, dużo mniejsza i dużo skrzynek sobie możemy dać w tym odcinku. No wiadomo, no to jest jedna skrzynka, nie może się mocno popisać. O, i tutaj jeszcze tą. I kończymy na gwizdku jakimś. Więc zobaczymy, co my tutaj mamy. Dajemy na 3. Dajemy normala. 16 koła poszło, tak? Ostatnia skrzynka zacząłem. No, to jest taki odcinek, gdzie ta skrzynka musi naprawdę wytężyć swój drop, a my szczęście, nie? Dosłownie to jest jedna szansa na to, żeby ta skrzynka coś pokazała, nie? O, no i witam. No i ile będzie? No i już chyba GG zrobimy. O, ile? 7? O, 4800, okej. No to ten, nie? No w ostatnim odcinku nie było gwiazdek. Teraz na moment, kiedy nagrywam, już dodali na G4 takie gwiazdeczki fajne. No i jak widzicie, i można ją dostać. Ale szkoda. Oj. O, Ale dobra. Dobra, 1400, dobrze, bo trzeba nadrobić. Dobrze, dobrze. Niedobrze. No nie, no taki dropów jak najmniej tu. Proszę, 600, 300, okej. Uuu. Okej. Dobra. Dobra, dobra. Okej.
Nie no. No. Schodzimy coraz niżej i to mnie niepokoi, ale teraz są te takie skrzynki, że daj Neptun gwiazdkę, daj gwiazdkę i naprawdę to można jeszcze uratować. Jest! Ole, seria gwiazdek mi poszła. Proszę cię, teraz dobrze daj. Proszę, proszę. I Deagle, no nie najgorzej. 2600, dobra. Dobra, no ale on dropi tysiaka, no jak go nadrobić, nie? Dobra, WP, dobra, ale tu kałach z kolei, no to na 0. No i 300, i tak 300, 300 to już 600, później znowu to 900. No tak, o! No ale on 700, co jest, no? Nie dawaj, że mu. O. No git, 500, oj, 10%. No i tutaj to może być killer tej batli. Dobra, jednak nie, a szkoda, że tych dwóch nie dało gwiazdek akurat. Szkoda. Okej. 700, tu 30, tak powinno być właśnie, dobra, i tu procentowa. Nie, no dlaczego, dobra, toż tu są itemy po 3 czy 10 koła pewnie. No, co da? No, GG. 3 koła, nie? GG. No nie wiem, no. No ciężko będzie. A już zostało tak mało skrzynek. Dobra, co on I to nie z gwiazdki. Rozumiesz to? Ja cię szpierdyle. No nie, no to takie po... AWP? Dam mu AWP. No patrzcie, ja przewiduję przyszłość. AWP mu da. A kałacha. O, 5 koła, no! No nie, nie. Ale szkoda, że nie underdog. Naprawdę. Szacunek. Tyle gwiazdek. Szacunek. Okej. Przyjmuję porażkę na klatę. Przyjmuję. Naprawdę przyjmuję. Szkoda, że nie underdog. Bo naprawdę byłoby miło. Ale ten bot moment chyba najmniej. No jak ja będę miał najmniej, to ja w szoku. O! Taka koska. Fajnie. Fajnie. O. Okej. No i ostatnia skrzynka, tu to pewnie nic nie ma zbytnio. O, gwiazdka, fajnie. Jeszcze podbijemy sianka, żeby oczko bardziej smutne było. O, takie glowsy fajne. 1132, 30 koła. Mhm. Ja połowę. On 7, okej. Okej. 53 tysiące z takiej batli. Szacunek, szacunek, bo to ja to skręciłem. To widzowie, jak macie 16 koła, nie wiecie, jaką battle zrobić, to polecam, tak? No, fajne, fajne. Ja zapraszam na kolejne materiały, oczywiście godzina 18. Dziękuję za obejrzenie do końca. Kod Szymonek. Fajne prezenty dla was. Do usłyszenia. Hej.